Wirus korony. Morderca czy ofiara? Cześć, witam Was serdecznie. Miło mi, że zechciałeś zajrzeć tutaj i posłuchać tego, co mam do powiedzenia na wszechobecny temat wirusa korony. To, czym się chcę z Wami podzielić, będzie na pewno według mediów masowych określone jako ciemną stroną mocy. Okej, nie mam z tym większego problemu, ponieważ zawsze trzeba obejrzeć dwie strony medalu, przyjrzeć się opiniom, nawet jeżeli są one ze sobą sprzeczne. Gdyby tak nie było, Ziemia, na której żyjemy, byłaby nadal płaska i znajdowała się w centrum wszechświata. Dlatego też słucham i analizuję wiadomości również mass mediów. Z mediów masowych dowiedzieliście się już wiele na temat wirusa korony. Ale czy tym mediom można bezgranicznie ufać? Obserwując całe zamieszanie wokół tego wirusa i sprzeczne informacje, mam wrażenie, że toczy się tutaj walka między mediami i nauką lub biznesem, nauką i rynkiem finansowym, co oczywiście ma związek z polityką, lub między naukowcami i pseudonaukowcami. Nie wiem, jak sobie z tym faktem radzicie. Ja mam mętlik w głowie, dlatego chcę z wami podzielić się moimi przemyśleniami, informacjami, których w oficjalnych mediach nie znajdziecie. Jak pewnie pamiętacie, straszono nas niebezpieczeństwem infekcji i związanymi z tym niebezpieczeństwami dla życia i zdrowia obywateli. Pokazywano nam przeraźliwe obrazy z Włoch, na których widzieliśmy przepełnione szpitale, stosy trumien, karetki, ludzi podłączonych do aparatów respiracyjnych, przerażonych ludzi, którzy opłakują swoich bliskich, unoszące się nad ulicami drony, które obserwują mieszkańców, kolejki przed sklepami, chomikowanie towarów. Widząc takie obrazy, żarty dla większości ludzi się najpóźniej w tym miejscu skończyły. Ale to jeszcze nie wszystko. Do tego dochodzi świadome zatrzymanie gospodarki światowej. No właśnie, świadome zatrzymanie gospodarki światowej. I tu pojawia się ważne pytanie. Jak jest to możliwe? Większość z nas, którzy obserwują polityków i ich nastawienie wobec gospodarki, a dokładnie mówiąc wzrostu gospodarczego, wiedzą dobrze, że do tej pory politycy robili wszystko, aby gospodarce w robieniu kasy nie przeszkadzać. Pamiętacie na pewno jeszcze temat ochrony środowiska, temat walki z globalnym ociepleniem, Greta Thunberg i tak dalej. Jaki był tego efekt? Raczej marny. Każde państwo krajów Zachodu unikało tego tematu jak diabeł wody święconej, ponieważ nikt z nich nie chciał zagrozić gospodarce i jej koniecznemu wzrostowi. A dzisiaj? Dzisiaj gospodarka światowa stoi. Wow! Więc coś tu musi być na rzeczy, moi drodzy. Mamy do czynienia z czymś, co jest naprawdę wyjątkowe.
Następne pytanie. Jesteśmy w niebezpieczeństwie? Jeżeli tak, kto jest w niebezpieczeństwie? Klimat? Na pewno nie. Bo gdyby tak było, to czasu mieliśmy wiele, aby temu przeciwdziałać. No dobrze, to może zdrowie i życie ludzi. I tym razem muszę odpowiedzieć, e, raczej nie. W tej dziedzinie politycy lub polityka miała dużo czasu na to, aby się na taką sytuację przygotować. Jakie jest wasze zdanie na temat szpitali i opieki lekarskiej, pytać nie muszę, gdyż rok oczekiwania na wizytę kardiologa mówi sam za siebie. Opiekę zdrowotną w ostatnich latach raczej demontowano, zamiast przygotowywać się na sytuację podobną do dzisiejszej, gdyż od wielu lat nie było już tajemnicą, że globalne zagrożenie wirusem jest tylko kwestią czasu. Następne pytanie. Dla kogo ten wirus jest naprawdę niebezpieczny? Daję ci teraz chwilę na zastanowienie się. Wpadliście już na to? Jeżeli nie, to zadaję wam pytanie pomocnicze. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o... Czekam trzy sekundy. Chodzi o... No właśnie. Myślę, że teraz już większość z was wie, o co chodzi. Dokładnie. Chodzi oczywiście o kasę. Wiem, brzmi to paradoksalnie, bo jeżeli chodzi o kasę, to nie zatrzymuje się gospodarki. Słusznie, bo jeżeli chodzi o kasę, nie likwiduje się własnej firmy. Oczywiście, że tak. Moim zdaniem, i teraz pewnie wielu z was zadaje sobie pytanie, kim ty, chłopie, jesteś, że wypowiadasz się na tak złożony temat jak świat finansów, gospodarka i polityka? Więc odpowiem wam na to pytanie, jeżeli sobie je zadajecie. Przyznaję, że specjalistą w tych dziedzinach nie jestem, ale żeby twierdzić, że chodzi o kasę, wystarczy rozejrzeć się w sieci, aby mieć obraz sytuacji finansowej, w jakiej znajdują się kraje Zachodu. Sama tylko Ameryka Północna, a dokładnie U S A, siedzą na długach w wysokości około dwudziestu bilionów dolarów. dwadzieścia bilionów, dwadzieścia tysięcy miliardów dolarów. Niezła suma, co? Myślę, że dla większości nie do wyobrażenia. Unia Europejska od czasu ratowania banków i ich kryminalnych kolegów w roku dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym w czasie kryzysu finansowego utopiła niewyobrażalne sumy pieniędzy, aby nie doprowadzić do upadku istotnych dla funkcjonowania państwa instytucji finansowych, takich jak na przykład duże banki.
Jak dzisiaj wiadomo, również duże banki brały udział w ryzykownych i nielegalnych działaniach, powodując straty dla państwa, czyli podatników, w wysokości miliardów dolarów lub, jeżeli kto woli, miliardów euro. Przypominacie sobie na pewno słowo, które było wtedy wszechobecne. Too big to fail. I podobnie jest dzisiaj, z różnicą, że ci, którzy byli wtedy zbyt duży, aby można było dopuścić do ich upadku, dzisiaj są jeszcze więksi. Są to instytucje, które siedzą na stercie papieru, a dokładnie mówiąc na pieniądzach, które zostały w sposób niekontrolowany drukowane. Ktoś, kto zajmuje się ekonomią, wie o tym dobrze, że drukowanie pieniędzy wcześniej czy później będzie miało swoje konsekwencje. No właśnie, papier, jak wiemy, pali się bardzo dobrze. Histeria, z którą mamy dzisiaj do czynienia, jest niczym innym jak podkładaniem ognia pod stertę tego właśnie bezwartościowego papieru. Wykorzystuje się tego wirusa, który według opinii niezależnych naukowców nie różni się wiele od wirusa sezonowej grypy, do tego, aby pozbyć się dowodów na lekkomyślne lub wręcz kryminalne metody polityki pieniężnej. Również i wirus grypy sezonowej zawsze był niebezpieczny dla ludzi starszych i chorujących na przewlekłe choroby. Dlatego stwierdzenia w mediach publicznych, że wirus korony jest dla ludzkości zagrożeniem, jest manipulacją, która posługuje się propagandą strachu. Wystarczy tylko spojrzeć na kraje trzeciego świata, aby zrozumieć, jak bardzo dla krajów Zachodu liczy się zdrowie i życie człowieka. Nie jest tajemnicą, że w krajach trzeciego świata z powodu skandalicznych warunków higienicznych, wynikających po prostu z braku pieniędzy na infrastrukturę, dochodzi w nich regularnie do wybuchu różnych epidemii, które są zagrożeniem nie tylko dla tych krajów, ale zagrożeniem dla całej ludzkości. Pomimo tego oczy krajów zachodnich są zamknięte na potrzeby tych właśnie ludzi, gdzie większością ofiar są dzieci. Ludzi, którzy umierają bardzo często z powodu tak banalnego jak na przykład brak czystej wody, niedożywienie lub wręcz głód. Wydaje mi się, że temat ten można byłoby kontynuować i oświetlać z różnych stron. Pojawiają się również pytania na temat wpływu i funkcjonowania Międzynarodowej Organizacji Zdrowia W H O czy obligacji wydawanych przez Bank Światowy pod nazwą Cat Bonds. Bardzo dobrze oprocentowanych obligacji, uzależnionych jednak od pewnych czynników, jak na przykład katastrofy naturalne lub właśnie pandemie.
Nie chcę Was już dalej zanudzać, na czym dokładnie polega interes z tymi obligacjami, ale zachęcam Was do tego, aby poszukać w sieci, zapewniając jednocześnie, że będziecie kiwać głową z niedowierzania. Jeszcze raz temat w Wikipedii znajdziecie pod tytułem Cat Bonds. Nie wiem, jakie macie myśli po wysłuchaniu tego, co Wam dzisiaj powiedziałem, ale proszę Was o jedno. Aby walczyć z tym systemem, nie możemy użyć przemocy, nie mamy szans, nawet gdybyśmy chcieli. Nie potrzebujemy rewolucji, w której będzie lała się krew, bo jak wiemy, rewolucje zmieniają tylko ludzi, którzy siedzą u góry. Nic poza tym. Dziś, dzisiaj jest nas na Ziemi ponad siedem miliardów ludzi. Wyzwanie, przed jakimi stoimy, polega na tym, aby zmienić sposób myślenia na egzystencjalne aspekty naszej koegzystencji, a do tego potrzeba czasu. Nie pozwólmy sobie na to, aby media, które rzadko, naprawdę bardzo rzadko są mediami niezależnymi, mogły nami manipulować. Rozmawiajmy między sobą, komunikujmy się poprzez zakładanie socjalnych sieci, prowadźmy dialog, nie wojnę, abyśmy świadomie, kiedy nadejdzie odpowiedni moment, kiedy będziemy oddawać głos wyborczy na ludzi, którzy będą nie nami, ale z nami rządzić państwem. Obawiam się jednak, że to jeszcze może jakiś czas potrwać, ale to nic nie szkodzi. Rozejrzyjmy się uważnie wokół nas. To wszystko, co dzisiaj istnieje, świat przyrody, zwierząt, ludzi, jest efektem ewolucji. Tego właśnie bardzo potrzebujemy. Niestety tyle czasu nie mamy. Aby proces tej koniecznej ewolucji przyspieszyć, starajmy się każdy ze swojej strony wnieść coś pozytywnego w ten skomplikowany świat. Czasu mamy naprawdę mało. Na koniec posłużę się słowami jednego z członków załogi stacji kosmicznej, który powiedział: będąc tam u góry, widząc naszą planetę Ziemię, zrozumiałem, że planeta ta w porównaniu z tym, czym ja się teraz znajduję, jest genialnym statkiem kosmicznym, wyposażonym we wszystko, czego jego załoga potrzebuje, aby podróżować na bezdrożach wszechświata.